Cześć, witam serdecznie wszystkie bliźnięta na moim kanale. Robimy rozkład na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla Was, kochani. Talia, której używam, to jest The Dark Mansion Tarot, czyli tarot Ciemnego Dworu. Zaznaczam, jak zawsze, czytanie ogólne, prognoza, podpowiedź, a nie wyrocznia, <laughs> horoskop. Zachęcam Was szczególnie do tego, byście obejrzeli swój ascendent, księżyc, inne znaki, w których obsadzone są Wasze planety osobiste, ponieważ to może dać Wam pełniejszy obraz. No i też zachęcam do wrócenia do tego horoskopu w połowie miesiąca, bo myślę, że to może dać pewną wskazówkę. Myślę, że przy tej ilości różnych treści w internecie można łatwo zapomnieć, o co już chodziło, a może to być przydatne dla Was po prostu. Dobrze. Kochani, zapraszam na mojego Instagrama. Zachęcam jak zwykle do subskrypcji i lecimy. Bliźnięta dwa tysiące dwudziesty pierwszy, miesiąc luty. Ten miesiąc dla Was, Wy w tym miesiącu. O, lala, nie wiecie co wybrać chyba. Nie wiecie na co się zdecydować. Jakieś e, szanse i możliwości daje Wam e, ten, e, ten miesiąc, ale to może wiązać się z koniecznością wybrania po prostu jakiejś ścieżki, albo po prostu będziecie planować w tym czasie i zanim się zdecydujecie, też minie trochę czasu, bo potrzebujecie planu. Nie będziecie chcieli robić niczego ad hoc. Raczej, myślę też nauczeni doświadczeniem, po prostu e, będziecie rozpoznawali teren. Zaznaczam, że w lutym e, planeta Merkury jest w ruchu wstecznym, pozornym ruchu wstecznym, czyli w retrogradacji. Unikamy w tym czasie e, wszelkich zakupów środków e, transportu komunikacyjnych, unikamy mm, kupowania wszystkiego, co wiąże się z komunikowaniem sprzętu technicznego. Także zwracamy uwagę na umowy oraz przywiązujemy szczególną uwagę do komunikacji i tego, jak kto nas odbiera, jak kto nas rozumie, jak my się wypowiadamy, wysławiamy i czy jesteśmy w tym wszystkim zrozumiali, ponieważ kiedy Merkury się cofa, nasza komunikacja trochę leży. A Merkury jest jak najbardziej powiązany z Wami. On się cofa, cofa w znaku powietrznym, w znaku wodnika, więc to może mieć silny na Was wpływ. Także zanim dokonacie wyboru, zanim powiecie tak lub nie, przemyślcie to sobie bardzo dokładnie, żeby też później nie żałować.
Pomaga Wam, pomaga Wam paź buław. To jest bardzo raptowna i właśnie nieodpowiedzialna energia, więc to jest interesujące, że to Wam pomaga. Myślę, że to jest zachęca, zachęta do tego, żeby nie tracić tej entuzjazmu i jakiejś dziecięcej ciekawości w tym czasie. Mogą pojawiać się problemy, jakieś takie utrudnienia, jakieś takie, wiecie, że coś idzie, idzie, ale jak po grudzie. Ciężko się na przykład z kimś skontaktować, ciężko jest coś doprowadzić do końca i to może Was osłabiać. I myślę, że ten paź buław po prostu zachęca Was do tego, by pielęgnować w sobie entuzjazm, nie tracić go oraz starać się widzieć świat oczami ciekawego dziecka. Może zająć się swoim hobby wyjątkowo intensywnie w tym czasie. Możliwe, że to będzie dla Was po prostu dużo, dużo bardziej korzystne. Przeszkadza Wam. Przeszkadza Wam królowa buław. O Jezu, jakaś... E, jest to albo mm, kobieta knująca. <laughs> Knująca dworskie intrygi. To może być osoba, która plotkuje na wasz temat, e, zazdrości wam, nie lubi was, celowo jest e, problemem. <laughs> Nie chcę być rozwiązaniem, chcę być problemem. E, ona może być bezwzględna po prostu. E, bezwzględna, może też siać ploty i taki ferment w grupach, e, czy to w pracy, czy w grupach znajomych. Uwaga na taką kobietę. Nie będę mówić, że ona jest z trygonu ognistego, bo to wcale nie musi być. Królowa buław, owszem, ona reprezentuje ognisty, ale jeżeli ja mówię o tych cechach, to te cechy my mamy wszyscy. To nie tylko znaki ogniste je mają, nie chciałabym być tak po prostu zrozumiana. Jeśli mówimy tutaj o tym, że po prostu Wam przeszkadza jakaś kobieta z trygonu ognistego, no to może to być. To jest lew, baran albo strzelec, ale ona już na różne sposoby Wam może przeszkadzać i utrudniać z różnych względów. Ale też może być osoba, która po prostu ma cechy, no wredoty, wredoty. Jeszcze może być tak, że mamy tutaj panią, y, która jakiegoś pana rozprasza. Bardzo rozprasza y, swoim dekoltem, <laughs> swoją fizycznością. Y, Po prostu, no, ktoś tutaj może lecieć na nią. Sporo jest tego ognia tutaj u Was. Więc do panów. No, jeśli jesteście w stałych związkach, no to może uważajcie na to, bo ciągnie, ciągnąć Was może do romansu, do jakiejś kobiety, no nie, niekoniecznie dla Was na ten moment. Może Wy jesteście zajęci, może ona jest zajęta. Um, uwaga na romanse.
No, tak to wygląda. To może być też y, kobieta powracająca, ale dobra, to jest ogólne czytanie, więc może nie będę tak mówić. Przy, y, przy Merkurym y, w retrogradacji czasami zdarza się tak, że odzywają się osoby z przeszłości, bo sobie nagle przypominają, że, yy, <laughs> że kiedyś was kochały. <laughs> yy, A, i zapominają, że później was skrzywdziły. Yy, I, i się odzywają, nie wiadomo po co. Więc to może być osoba, z którą kiedyś byliście w związku i tutaj jest potrzebny wam plan i taktyka, co byście zrobili, gdyby ta osoba się odezwała. Jeśli już to wiecie, to możecie się zastanowić, by później tego jakoś nie przeżywać niepotrzebnie. Co zrobić, gdyby odezwała się osoba, z którą się rozstaliście niedawno. Ok, dalej lecimy. Wyzwanie największe to jest sześć denarów. Uwaga na wymianę finansową. Musicie bacznie się przyglądać temu, za co płacicie, w co inwestujecie, komu pieniądze dajecie, komu oferujecie swoją pomoc, ponieważ później możecie żałować z różnych powodów, z różnych powodów, ale możecie żałować, że komuś pomogliście, albo że za coś tyle zapłaciliście. Ważne jest, żeby zwrócić uwagę na równowagę w relacjach, na relacyjną taką harmonię. Żeby nie czuć się wykorzystanym, uwaga też na dawanie kolejnej szansy komuś. Odpowiedź na to. Rycerz buław. Te karty bardzo zachęcają do tego, by mm, iść, bardzo iść jakby za impulsem, nie myśleć za dużo. Wam ciało powie, bo mamy tutaj karty, które mocno są powiązane z takim ogniem w duszy, po prostu ogień pod skórą, to jest pasja, to jest mm, pragnienie, to jest pożądanie, to jest namiętność, to jest takie od razu uczucie, czy ja chcę czegoś, czy nie, czy moje nogi same mnie niosą do czegoś, czy one mówią, żeby nie jednak zbastować. E, więc słuchajcie się swojego ciała, nie myślcie za dużo, nie zastanawiajcie się, bo jak będziecie się zastanawiać, czy, czy pożyczyć komuś te pieniądze, czy nie, czy tą pracę, czy za to zapłacić, czy wybrać to, czy to, czy siamto, jeśli możecie, jeśli możecie... <sighs> Moja kotka wstała i dała znać, że wstała. <laughs> Zawsze tak miauczy, jak się tylko obudzi. Um, co ja chciałam powiedzieć? No widzicie, kotek mnie wybił. Um, zawiesiłam się. Mm. A, jeśli będziecie długo się zastanawiać... A, jeśli możecie, jeśli możecie, to yy, zrezygnujcie z większych wydatków w tym yy, miesiącu.
Rycerz buław też jest taki zmienny, szybki. Pamiętajcie, że zawsze możecie zmienić zdanie. Nawet jeśli coś wybierzecie, nawet jeśli zdecydujecie się na coś, możecie zmienić to zdanie i się wycofać. Przy szóstce denarów, która jest wyzwaniem, mm, może być tutaj mowa o zaangażowaniu, że to jest problem z zaangażowaniem, a odpowiedź to jest rycerz buław. Karty zachęcają, by nie oczekiwać zaangażowania od kogoś, kto nigdy nie odznaczał się tą cechą, ani od siebie. Jeśli nie macie ochoty, to nie wyrzucajcie sobie, że to była tylko, nie wiem, jedna noc, e, czy, czy jeden dzień próbny, czy cokolwiek. E, jeśli nie macie do czegoś serca, nie brnijcie w to dalej. Największa siła. Siedem denarów. Tak jak mówiłam, zwlekanie z wydatkami, cierpliwość, zwlekanie, em, czekanie i pielęgnowanie w sobie tej wspaniałej cechy łagodności, cierpliwości. To jest też szacowanie, czy mi się to opłaca, czy nie. Porównujcie cechy, ceny, szukajcie lepszych okazji, nie, nie wybierajcie pierwszej lepszej oferty. Ta karta też może mówić o tym, że jeśli poczekasz na kogoś, kto w tym momencie nie, no nie wiem sama, czy to mówić, bo jest tutaj jakaś taka nitka, taka nitka, żyłka tej historii, która by mówiła o tym, że otwiera się po prostu jakaś droga. I może to być droga do związku. I jest problem z zaangażowaniem, ale jeśli będzie dużo przestrzeni w tej relacji, to z czasem może dojść do stworzenia związku, stworzenia jakiejś relacji. Więc ta cierpliwość jest bardzo pomocna. Może nie jest czas jeszcze na coś, może ktoś jeszcze nie może się zaangażować, może jeszcze nie wyleczył się po poprzedniej relacji, nie zamknął jeszcze związku, wychodzi z niego, więc cierpliwość, łagodność. Za dużo rzeczy nie załatwicie w tym miesiącu, to od razu Wam mówię, bo taki będzie ten miesiąc po prostu. Przez cały miesiąc będzie się Merkury cofał i on będzie bardzo utrudniał. Będą, będą sytuacje, w których trzeba będzie wycofać wniosek, napisać jeszcze raz, przypomnieć się, bo ludzie będą zapominali, będzie im wypadało z głowy, wszystko może iść jak po grudzie. No dobra, bez przesady już nie wszystko, no nie? <laughs> Nie wszystko, ale, ale wiele rzeczy może po prostu być utrudnionych.
W co kierować waszą siłę siódemki? Mm? Poczekajcie na sukces, bo będzie sukces. I zobaczcie, to jest szóstka buław. I to jest jedyna talia, w której szóstka buław jest pokazana jako związek i ślub, więc dobrze ja to widzę, dobrze ja to czuję. Naprawdę osoba, która jeszcze nie jest gotowa, może być gotowa za jakiś czas. Tylko że potrzebna jest tutaj cierpliwość i danie przestrzeni sobie i tej drugiej osobie. Też docenienie i sukces przychodzą po czasie. I jeżeli w coś bardzo dużo włożyliście swojego zaangażowania, pracy i zasobów, to rycerz buław mówi: idź dalej, rób coś innego, idź za pasją, nie czekaj na zwrot, bo to przyjdzie, ten sukces przyjdzie, zostaniesz zauważony i zostaniesz doceniony, ale jeszcze nie teraz. Nie w tym momencie. Dlatego zajmij się tym, co jest dla ciebie przyjemne. Uważaj na wydatki i ten miesiąc będzie bardzo dobry. Co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej będzie się działo? Dziesiątka mieczy. No, myślę, że jest tutaj jakiś stresik, stresik związany z, nie wiem, zobaczymy, bo to jest też koniec jakiegoś cierpienia, koniec y, negatywnego myślenia, ale to może być y, dużo, du, dużo może być negatywnych, męczących myśli na temat albo jakiejś kobiety w pracy, ból wywołany, poczucie zdrady, krzywdy, e, wbitych w plecy noży przez kobietę z pracy. Przez kobietę z pracy. Ogromny zawód może tutaj się komuś przydarzyć, bo myślę, że mm, możecie czuć takie, takie właśnie uczucie, że em, kurde, to ja dla tej osoby tyle zrobiłem, zrobiłam, a ona teraz mi się tak odpłaca i dawaj z maczugą na nią. <laughs> E, trochę tak, trochę tak, że ta osoba jest niewdzięczna, że to jest niewdzięczność, że to jest, e, że to nie w porządku, że ktoś tak się zachowuje. E, ale czekajcie, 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 bo i tak wyjdzie na wasze. Te, te karty pokazują. Ale co, co zaboli, to zaboli. E, trochę też jest tak, że e, jesteście już zmęczeni, przytłoczeni tym, że mm, dla mężczyzn szczególnie, że ta kobieta się kręci dookoła was, że, że nie możecie z nią być. E, no, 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 no. Możecie się martwić o swoją matkę. Możecie się o matkę martwić. Ale tutaj za, za dużo mi tutaj się nie pokazuje.
Chociaż pomaga Wam pozycja dziecka, czyli jeżeli macie taką sytuację, że jesteście daleko, szczególnie jeśli jesteście daleko od mamy i podejmujecie decyzję o tym, czy pojechać do niej, bo martwicie się, że coś tam, to karty mówią, żeby tak pojechać. Żeby pojechać, bo będzie, będziecie się martwić. Po prostu lepiej jest ruszyć się, jeśli tylko możecie, zatroszczyć się o tę relację i się nie martwić. Co Was może zaskoczyć? W pozytywnym sensie, trójka denarów, uda się coś stworzyć i inni ludzie Wam w tym pomogą. To jest fajna współpraca, na którą liczycie albo nawet nie liczycie, no bo to jest zaskakujące. To jest realizacja jakiegoś projektu przy pomocy innych osób. Uda się coś, coś zrobić, nawet jeśli niespodziewanie będziecie stać w sytuacji, w której trzeba sobie poradzić z czymś i w pierwszym momencie w ogóle nie wiecie, do kogo możecie się odezwać, czy, czy jest ktoś, kto to umie w, waszych, w kręgu waszych znajomych, czy jest ktoś, kto może wam pomóc. To te karty mówią, że tak, będzie tutaj pomoc, uzyskacie ją, pomoc przychodzi przez znajomych, przez grupę ludzi, myślę nawet, że przez przyjaciół. To jest też karta pracy, zaangażowania w pracy, więc też możecie zauważyć, że współpracownicy, bo to jest też karta współpracowników, zaskoczyć Was może postawa Waszych współpracowników, ale to jest właśnie pozytywne. I myślę, że ktoś może stanąć jakby po Waszej stronie, jeśli w pracy będą jakieś problemy. To może Was zaskoczyć, kto stanie po Waszej stronie, że macie właśnie w swojej drużynie osoby, których byście się tam nie spodziewały, nie spodziewali. Mhm. Co robić w tym czasie? Głupiec. Znowu mamy tą sytuację dziecka, więc tak, dobra, jeśli wy jesteście matką, jeszcze tak powiem, jeśli wy jesteście matką i się o dziecko martwicie, no to też te karty mówią, że trzeba poświęcić jemu czas. Trzeba też mieć dużo cierpliwości do dziecka. Jeśli ono przechodzi przez jakieś trudności, to ono wyjdzie z tych trudności. Um, Problem jest taki, może być taki problem, że dziecko jest nieszczere i mm, jakby wy wszystko robicie, a ono nie odpowiada, bo na przykład wy nie wiecie, w czym jest praktycznie prawdziwy problem, bo jest nieszczere. No to tutaj taka rozmowa by była potrzebna i też pokazanie jakichś możliwości dziecku.
Jakby pokazanie, jak to teraz będzie, jak może być, bo ono może się o coś martwić, może też nie wiedzieć, do czego pewne zachowania mogą prowadzić, albo jaka czeka go przyszłość związana z czymś. Może przeprowadzka, może wyjazd, może rozwód, może zmiana szkoły, co, cokolwiek. No ewidentnie tutaj trzeba mu pokazać inną drogę, pokazać możliwości, bo to dziecko jakby nie jest w stanie sobie ich wyobrazić, no bo jest jeszcze za małe, za młode i dla niego to jest koniec świata. Um, co robić? Podróżować, jechać, spotkać się z mamą. To jest też trochę walenie głupa. Sorry, że tak brzydko mówię, ale jeszcze, bo wcześniej nie mówiłam o tej karcie, o rycerzu buław. Ten, ten, ten rycerz buław, wcześniej ja tak go widziałam, jako... Ja to, ja to powiedziałam, że, że nie musisz być konsekwentny w czymś, że, że możesz zrezygnować, możesz się wycofać, nie musisz dalej to wchodzić, e, więc, e, więc, więc nie martw się. Ale też, Boże, kot się dobija, Boże, jakie one są męczące ostatnio. E, ale też sytuacja wygląda w ten sposób, e, że... E, no nie, to tak mnie rozprasza ten kot. Um, że ta strategia jakby wyjścia z jakiejś sytuacji, gdzie ktoś może was prosić o pomoc, albo ktoś was może męczyć czymś, albo będzie chciał pożyczki ktoś, albo od was czegoś by oczekiwała ta osoba, to strategia najlepsza, jaka by tutaj była dostępna, to jest właśnie takie, no, takie udanie, że się nie rozumie. <laughs> Naprawdę tak to widzę. Takie udanie, że się nie rozumie, w ogóle nie ma się pojęcia o czymś, takie trochę walenie głupy. E, czego nie robić w tym czasie? Czego nie robić? Czwórka mieczy. Czwórka mieczy jest bardzo, jest takim zamrożeniem się w tej sytuacji. Zamrożeniem się, e, pasywnością, e, nieruszaniem się. Wam bardzo pomaga ogień, więc e, nie, nie wchodźcie w chorobę. Uważajcie, żeby nie wpaść w chorobę, żeby... Ale nie chodzi mi o jakieś zarażenie się chorobą czy coś takiego. Raczej czasami, czasami gdzieś tam podświadomie wchodzimy w takie stany chorobowe, żeby uniknąć czegoś. Konfrontujcie się, nie, nie bójcie się, nie martwcie się. Trochę ta karta mówi, nie bierz urlopu w tym czasie. Nie bierz urlopu, bo w pracy coś może się podziać, jak ciebie nie będzie. I to nie byłoby dla ciebie dobre. Ale tak, uważajcie na to, żeby nie zasypiać, żeby nie przysypiać, żeby zdążyć. Bo może być też taka sytuacja, że możecie coś przegapić, bo zaspaliście. To uwaga na to.
I rada, wskazówka ostateczna, pięć denarów. pięć denarów. Jest dostępna pomoc, o której nie wiesz. Jest dostępna grupa osób, które mogą się czymś zająć. Nie musisz sobie radzić z czymś sam, sama. Ta piątka denarów też jest czasowa, to jest pewien okres. I tak jak mówiłam, jak poczekasz, to przyjdzie sukces i przyjdzie zwrot. Tam, gdzie włożyłaś energię, stamtąd ci przyjdzie. Pięć denarów. Zwróć uwagę na swoje dziecko. Ono może nie widzieć czegoś, jakby czuć się bardzo zagubione w jakiejś sytuacji. Jeśli masz taką sytuację, to pokaż, że jesteś dostępna, dostępny dla tego dziecka, że zawsze może do ciebie przyjść. Oraz jest jakaś starsza, samotna osoba i to może być właśnie wasza matka, samotna osoba, która bardzo potrzebuje towarzystwa, nie umie o nie poprosić, nie umie jakby zaznaczyć tego, albo robi to w jakiś taki pasywno-agresywny sposób, taki wpędzający w poczucie winy. No karty zachęcają, że jeśli macie relację jakąś taką aktywną z waszą matką, nie, nie martwą i wygaszoną, no te karty zachęcają, żeby pomóc jej, pomóc jej. Szczególnie jakoś te, ten zimowy okres jakby był taki ważny. Dobra, i co my tutaj mamy jeszcze? Co my tu mamy? Osiem mieczy, paź mieczy, as mieczy, bardzo mieczowa energia. No to tutaj pokazuje mi się kłótnia, nieporozumienie, uwaga na takie sytuacje, nieporozumienie. Jeszcze jest niejasna sytuacja przy dziecku, dziecko nie mówi prawdy. Dziecko nie powiedziało prawdy, yy, boi się, boi się powiedzieć prawdę. Trzeba się tym zająć. I przez to wy jesteście tacy zagubieni, nie wiecie w ogóle, ale to dziecko też jest zagubione. Boi się powiedzieć prawdę. E, straszne konsekwencje jakieś z tym wiąże. E, jeszcze tutaj jest sytuacja plotki, po prostu plotka. Plotka, zamieszanie takie i to z powodu kobiety. To jest kobieta samotna raczej. Raczej samotna albo taka, która jakby chciała pokazać, że nikogo nie potrzebuje, yy, która jest, może być cyniczna, może być cyniczna, taka nie, jakoś niedostępna, wyrachowana kobieta. Problemy związane z, z, z tą kobietą, ale to wynika z plotek. I wyjaśnienie tego, po, po, postawienie sprawy bardzo jasno i trochę odwrócenie sytuacji, może w tą w stronę tej osoby, jest Wam bardzo pomocne. I jeśli to by było zadszarpnięte zaufanie w stosunku do Was z powodu jakiegoś pomówienia, to Wy odzyskujecie to zaufanie. Zaufanie jakiejś grupy, na przykład współpracowników. Dobrze. Najwyższe istnienie, proszę o kartę anielską na luty dwa tysiące dwudziesty pierwszy dla bliźniąt.
Piękno. Świat zewnętrzny stanowi odbicie Twojej duszy. Dlatego skoncentruj się na swoim wewnętrznym pięknie, na swoich zaletach, dobroci, uzdolnieniach i talentach. Tak jak mówiłam, szlifujcie swoją pasję, talent, to będzie najfajniejsze. Pamiętaj, że to, czemu poświęcasz uwagę, wzrasta i rozwija się. Zawsze, zawsze to, czemu poświęcamy najwięcej uwagi, zajmuje najwięcej miejsca w naszym życiu. Każdy człowiek nosi w duszy cząstkę piękna. Poszukuj jej w innych. Przypominaj im o ich dobrych cechach, o ich dobrych stronach, a dzięki Tobie doznają oświecenia. Otaczaj się ludźmi i przedmiotami o pięknych wibracjach. Dokładnie to. Unikaj tej osoby, która jest fałszywa, nieszczera i jadowita. Gdyż wszystko, co jest wokół nas, ma na nas wpływ. W miarę jak coraz bardziej zestroisz się z samym sobą, innymi ludźmi i naszą planetą, twój rezonans także stanie się piękny. Blask twojej duszy będzie poruszać ludzi. Afirmacja. Zdaję sobie sprawę z piękna, które jest we mnie i w moich bliźnich. Pozdrawiam Was serdecznie, bliźnięta. Do usłyszenia w innych filmach. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę. Ja Was zapraszam na Instagrama, na Facebooka, tam też informuję czasami o filmach i szybciej możecie się o nich dowiedzieć. No i zapraszam do czytań prywatnych. Buziaki, pa pa.